Pożal się Boże, Adam Wielomski nagrał na mnie kolejny jakiś tam diss, czy rant, czy jak wy tam mówicie, nie wiem, jakie są obecnie nowe, modne słowa. Słuchajcie, nie ma co dyskutować z, ze zdrajcami Polski na rzecz Rosji. Pogadać to ewentualnie można z jakimś Nowakiem, Andrzejem Nowakiem, żeby mu wyprostować ten neojagielloński sarmatyzm i te pisowskie kłamstwa sarmatofaszystowskie. To jest jakiś sens. Z pisowskimi historykami jest sens rozmawiać, żeby ich naprostować. Natomiast z jakimiś e, dziadami takimi jak Wielomski, którzy po prostu generalnie wyznają jakieś katoli- ultrakatolicko-bizantyjskie pierdoły mają we łbie i są generalnie mentalnie zdrajcami Polski na rzecz Rosji, no to tak specjalnie gadać nie ma co. Także to tyle mojego komentarza. Trzymajcie się. Всего хорошего dla Wielomskiego.